W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowiona, Maryjo Dziewico, Twoje upragnione od wieków narodzenie w domku nazaretańskim rozjaśniło ziemię nową światłością i napełniło nadzieją serca ludzkie. Uproś nam prawdziwą świętość życia, a wyniszcz w nas wszystko, co by mogło się Tobie nie podobać. Zlituj się nad nami, bo miłosierdzie rosło z Tobą od niemowlęctwa Twojego. Narodzenie Twoje, Bogarodzico Dziewico, zwiastowało radość całemu światu, albowiem przez Ciebie wzeszło Słońce sprawiedliwości, Chrystus Bóg nasz. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, udziel sługom swoim daru niebieskiej łaski, jak bowiem narodzenie Najświętszej Dziewicy Maryi stało się dla nas początkiem zbawienia, tak teraz za jej przyczyną niech pomnaża się w nas pokój i miłość Boża. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.